Cześć! W tym nagraniu pokażę Ci, dlaczego stosowanie zasady Dependency Inversion, czyli jednej z zasad SOLID, powoduje, że Twój kod jest jeszcze bardziej elastyczny. Przykład pokażemy w języku Java. Zaczynamy! Przed nami proste zadanie programistyczne. Dla przykładowej kolekcji produktów wyznacz sumę cen produktów z wybranej kategorii. Na początek przygotujemy paczkę model, a w niej typ wyliczeniowy category. Umieścimy w nim dwa obiekty A i B, które później pozwolą nam reprezentować obiekty dwóch kategorii, czyli A oraz B. Następnie w paczce model tworzymy klasę product. Klasa pozwoli przechowywać informacje o dowolnym produkcie, który opisany jest przez I D, name, category i price. Dla tak przygotowanych pól składowych generujemy konstruktor argumentowy, metodę equals oraz hashcode, metodę toString, w której wypiszemy dane o produkcie w postaci napisu w formacie, który teraz przygotuję. Dla klasy przygotujemy od razu dwie dodatkowe metody składowe. Pierwsza z nich zwracać będzie boolean, nazywa się hasCategory. Jako argument przyjmuje obiekt typu wyliczeniowego category i sprawdza, czy kategoria produktu, na rzecz którego wywołujemy tę metodę, jest, jest równa kategorii podanej jako argument. Druga metoda to zwyczajny getter, który pozwoli wyłuskać informację o cenie produktu. Możesz jeszcze utworzyć statyczną metodę of, która zwraca obiekt klasy product na podstawie przekazanej listy argumentów. Wewnątrz tej metody posłużymy się konstruktorem klasy product, któremu finalnie widoczność zmienimy na private. Dzięki temu od tej pory obiekty klasy product możemy tworzyć tylko za pomocą statycznej metody of. I to kończy ciało klasy product, którą wykorzystamy dalej w tym programie. Teraz tworzymy paczkę repository i w niej umieszczamy klasę product repository. Dzięki tej klasie będziemy mogli zarządzać pulą przykładowych obiektów klasy product. Polem składowym tej klasy będzie kolekcja bez powtórzeń, dlatego piszemy set product. Na kolekcji będzie ustawiona referencja products i tworzymy przykładowy zbiór obiektów klasy product bez powtórzeń za pomocą statycznej metody of wywołanej na rzecz interfejsu set. Oto kilka przykładowych produktów, które tutaj umieściłem. Następnie piszemy metodę publiczną, która zwraca kolekcję bez powtórzeń obiektów klasy product. Metoda nazywać się będzie findAll by category. Jako argument przyjmować będzie obiekt typu wyliczeniowego category i w ramach tej metody z kolekcji products, stosując strumienie, wybierzemy tylko te elementy, które mają taką kategorię jak ta podana jako argument. Wykorzystamy metodę składową z klasy product o nazwie hasCategory, której jako argument podamy kategorię przekazaną do metody findAllByCategory. Na koniec wynik filtrowania konwertujemy do kolekcji set i to kończy ciało metody findAllByCategory. Nasze repozytorium jest gotowe do dalszego wykorzystania. Użyjemy je w kolejnej klasie, którą utworzymy w paczce service, a klasę nazwiemy Product Service. Klasa będzie posiadać pole składowe i będzie to obiekt klasy Product Repository, którą przed chwilą stworzyliśmy. Wskazywać będzie na niego referencja o tej samej nazwie. Piszemy new Product Repository i w ramach tej klasy napiszemy metodę, która będzie zwracać big decimal. Metoda ma nazwę getTotalPrice for category. Jako argument przyjmujemy obiekt typu wyliczeniowego category. Możemy na szybko sprawdzić, czy przekazywany argument nie jest null. Wykorzystamy w tym celu metodę require non-null z klasy Objects. Jako pierwszy argument przekażemy referencję do obiektu typu wyliczeniowego, jako drugi argument ewentualny komunikat o błędzie, jeżeli kategorii będzie null. Następnie, wykorzystując obiekt klasy Product Repository wskazywany przez referencję Product Repository, wyciągamy z zaszytej w repozytorium kolekcji obiektów klasy Product te, które posiadają kategorię taką jak przekazana jako argument do metody, w której jesteśmy. Następnie konwertujemy produkty, które posiadają wymaganą kategorię, do ich ceny, wykorzystując metodę getPrice i na koniec, stosując metodę reduce, wykonujemy sumowanie cen produktów, które udało nam się odfiltrować i dodajemy je do siebie, co daje nam całkowitą cenę wszystkich produktów wybranej kategorii. Teraz możemy już udać się do głównej metody naszej aplikacji i zrealizować logikę, o którą nam chodzi. Piszemy var product service równa się new product service, a następnie wypisujemy wynik działania metody getTotalPriceForCategory, który jako argument przekażemy obiekt typu wyliczeniowego reprezentujący kategorię A. Przypominam, że w repozytorium mamy dwa produkty kategorii A, jeden o cenie sto, drugi dwieście, dlatego łączna cena tych produktów to trzysta i taką wartość powinniśmy zobaczyć za chwilę w konsoli, co też się dzieje. Nasza aplikacja jest skończona, ale czy aby na pewno możemy w tym przypadku powiedzieć o tym, że nasz kod jest elastyczny? Na ten moment implementacja, którą Ci zaproponowałem, na sztywno zawsze musi korzystać z takiej puli obiektów, którą tutaj przygotowałem, natomiast klasa serwisowa na sztywno zawsze musi korzystać z repozytorium, które stworzyłem w tej klasie. Jesteśmy uzależnieni od konkretnej porcji danych, a serwis pozyskuje dane wybranej kategorii Zawsze w jeden sposób, który przedstawiono w obiekcie klasy Product Repository. Musimy obowiązkowo wprowadzić do tego kodu zmiany, które dadzą nam pewną dynamikę. Pierwsze, co robimy, to stosujemy interfejs. Żeby to zrobić, zmienimy nazwę klasy Product Repository na Product Repository I M P L. Następnie równolegle do tej klasy tworzymy interfejs Product Repository. W tym interfejsie umieścimy metodę abstrakcyjną o nagłówku takim jak metoda, którą wcześniej napisałem w klasie teraz już Product Repository I M P L. Klasa Product Repository I M P L musi implementować interfejs Product Repository. W dodatku możemy tą klasę w tej aplikacji określić jako final, natomiast w interfejsie dorzucić słowo kluczowe permit, co powoduje, że jest to interfejs sealed i powiązać ten interfejs z jego implementacją pod postacią klasy Product Repository I M P L. Ta drobna zmiana, czyli wprowadzenie interfejsu, już daje nam bardzo dużo, ponieważ możemy teraz pójść do klasy Product Service i tutaj jako pole składowe przechowywać referencję typu Product Repository, która może przykładowo wskazywać na implementację w postaci obiektu klasy Product Repository I M P L. Ale to nie koniec zmian. Usuwamy ten fragment kodu i wprowadzamy konstruktor argumentowy. To powoduje, że od tej pory to, z jakiego repozytorium będzie korzystać klasa Product Service, określać będziemy w momencie tworzenia obiektu tej klasy. Czyli na przykład w głównej metodzie naszej aplikacji napiszemy teraz Product Repository równa się new Product Repository I M P L i tak utworzony obiekt wskazywany przez referencję Product Repository przekażemy jako argument konstruktora klasy Product Service. Teraz dopiero w momencie tworzenia obiektu Product Service decydujesz o tym, jaką implementację podstawisz pod interfejs typu Product Repository. Oczywiście w naszym prostym przykładzie mamy tylko jedną implementację, która zależy od pewnej na sztywno przygotowanej puli obiektów klasy Product. Ale za chwilę może to być kolejna implementacja, która na przykład łączy się z bazą danych i stamtąd pobiera dane o produktach. Jesteśmy bardziej elastyczni dzięki temu, że wstrzykujemy daną implementację właśnie w tym miejscu. W ten sposób pokazałem Ci praktyczny przykład na to, jak realizować dobrą praktykę programowania obiektowego, czyli Dependency Inversion Principle. Prześledźmy, na czym polega ta zasada. Pozwoliłem sobie skopiować fragment opisu tej zasady, z którego dowiadujemy się, że wysokopoziomowe moduły nie powinny zależeć od modułów niskopoziomowych. Zależności między nimi powinny wynikać z abstrakcji. Co znaczy ten opis? W tej nomenklaturze Product Service to moduł wysokopoziomowy, a Product Repository I M P L to moduł niskopoziomowy. Product Service nie może bezpośrednio, tak jak miało to miejsce przed chwilą, zależeć od Product Repository I M P L, ponieważ nasze potrzeby mogą się zmienić i będę potrzebował innej implementacji. Właśnie dlatego w module wysokopoziomowym umieszczamy interfejs i później, tak jak pokazałem to przed chwilą przez konstruktor, dopiero tutaj w ramach implementacji tego interfejsu podstawiamy moduł niskopoziomowy, który w każdej chwili mogę zmienić. I w ten sposób mogę manipulować źródłem danych, jak i sposobem ich przetwarzania, który później wykorzystuję w obiekcie klasy Product Service.
A skoro już o źródle danych mówimy, to przejdźmy jeszcze na chwilkę do klasy Product Repository I M P L. Mamy w niej na sztywno osadzoną kolekcję obiektów klasy Product opartą o interfejs Set. Zwróć uwagę, że jest to kolejna niedogodność, ponieważ za każdym razem, kiedy będę używał Product Repository I M P L, muszę korzystać z takiej puli danych. A wystarczyłoby, żebyśmy skopiowali tak wypełnioną kolekcję, zostawili tutaj tylko i wyłącznie referencję Products i dorzucili do tej klasy konstruktor. Następnie możemy wrócić do głównej metody naszej aplikacji, na przykład w tym miejscu osadzić kolekcję obiektów klasy Product i przekazywać ją jako argument klasy Product Repository I M P L. Kolejny sposób na to, żeby zwiększyć elastyczność naszego kodu. Od teraz kolekcję mogę przekazywać właśnie w taki sposób, czyli na sztywno, ale mogę na przykład wcześniej dostarczyć jeszcze inny serwis, który pobierze kolejne produkty z pewnego pliku zewnętrznego. Dzięki temu obiekt klasy Product Repository I M P L nie zależy na sztywno od pewnej kolekcji umieszczonej wewnątrz tej klasy, tylko dostaje konkretną pulę danych w momencie tworzenia tego obiektu. Z technicznego punktu widzenia znowu mamy ten sam zabieg. W repozytorium zrobiłem interfejs, natomiast później dostarczyłem jego implementację, akurat w tym przypadku tworzoną w ramach metody statycznej of z interfejsu set. Zauważ, że w taki sposób całkowicie rozszczepiliśmy nasz kod na różne podkomponenty, pomiędzy którymi utworzyliśmy zależności z wykorzystaniem interfejsów. Mamy implementację interfejsu set, którą wstrzykujemy do klasy Product Repository I M P L. Ta z kolei jest implementacją kolejnego interfejsu wstrzykiwaną jako argument klasy Product Service. W każdej chwili możemy podmieniać kolejne implementacje, uzyskując w ten sposób elastycznie powiązane ze sobą moduły o różnym zachowaniu. Jeżeli podobało Ci się to, o czym mówiłem w dzisiejszym nagraniu, pamiętaj, żeby polubić ten film i dać łapkę w górę. A jeżeli chcesz skutecznie uczyć się Java od samych podstaw po zaawansowane aplikacje komercyjne, zajrzyj na moją platformę online. Szczegóły w opisie tego filmu. Do usłyszenia.